Pakuję się, wyjeżdżamy dzisiaj, znaczy wyjeżdżamy dzisiaj. <laughs> Jadę dzisiaj do Ani. Jadę dzisiaj do Ani, bo rano sobie już jutro wyjeżdżamy. Do Gdańska, na Marsów. I cóż, mam mnóstwo rzeczy do spakowania. One wciąż tu są. I powoli się ekscytuję. Powoli, powoli, powoli. Bo to jeszcze nie jest taki etap, gdzie uuu, Marsi w ogóle. Nie, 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 to już nie te czasy. I nie stresuję się ogólnie wyjazdem. Stresuję się bardziej tym, co muszę spakować, czegoś nie zapomnę, bo jednak jedziemy na tydzień. Nie tylko na koncert, ale na cały tydzień. No i cóż, bierzemy książki, bierzemy muzykę, dobrą muzykę do samochodu i będziemy jechać. No.
Jedziemy do Gdańska!
<laughs> Jedziemy do Gdańska!
We are fucking ready! And we have festive moods and
Yes, I'm goofy.
as always. But yeah, today she is just like, stop, please, because I will kill you.
No.
Bye home! Do you have your visa?
Yes, I have my visa.
Yeah, but I have MasterCard.
Fuck you.
<laughs> Oh no.
So
Really? Policeman?
it's
Shit, I hate it.
so early.
So early and policemen are here?
I woke up about 6 a.m. And yeah, so about hello.
10 past. You lie. Hello.
And she was waking up about 6:30.
Hello? Hello? Sorry. Yeah, but it's too early to me, really.
Yeah, I was sleeping about 3 hours, hours, hours. So we are going to pharmacy to bring some
Kurwa, to gdzie ja jadę, jak jadę do tego?
cocaine.
Ale jestem zjebana, Boże.
Why?
Yeah. Fuck you, blonde bitch!
So see you soon.
Without any kierunkowskaz, no.
Ale się morda cieszy.
We are in Gdańsk!
Obecnie jesteśmy w Gdyni tak naprawdę, za Sopotem, bo podwoziliśmy osoby z Blabla. Osobę.
Bla, bla, bla.
Blabla.
Trzymaj, bla, bla.
No i teraz jedziemy gdzie? Jedziemy na zakupy, no i pod hotel.
Do Gdańska, no.
I spekulacje są takie, iż Marsi sobie... Są trzy opcje, gdzie jedna to jest soft coś tam i to jest Grand, ale Grand jest za daleko.
Na plaży.
Jest daleko, tak, jest daleko od centrum, gdzie oni będą się zanudzą się tam i jest daleko do kina.
Na chuj to.
Dalej była opcja, że Novotel, ale jest obleśny, po prostu obleśny i brzydkie są Nowotele. Więc kolejna opcja to jest Hilton, który jest obok naszego hotelu, coś pięknego.
Stockholm.
Tak. Więc mieszkamy sobie drzwi w drzwi prawdopodobnie z Marsami.
O, Hilton.
Gdzie jesteś?
Pod moim hotelem, czyli Hilton.
Chodź zrobimy tu, Little Gdańsk. Tu śpimy, bitches.
Ej, lolo.
No, chodź zrobimy.
Co jak pan taksówkarz już czeka na nich, bo takie wypolerowane jakieś.
A, no, wiesz co?
Patrz, jak ładnie, ojej.
O, shit, tam jest dziura. Holy shit.
We could go through this ship. That would be cool.
Oh, that's so cool.
I will try to go. Widziałam Shannona, rozmawiałam z Shannonem, a potem przyszedł Jared, ja się położyłam na podłodze.
Cicho bądź, zamknij się, nie tak, od początku.
Położyłam się
Zamknij się od początku, ja muszę to powiedzieć. Jeździłyśmy sobie, tak po prostu. Myśmy już straciły wszelką nadzieję.
i w lusterku był Shannon.
I zamknij się! Ja chciałam wycofać i patrzę do lusterka, patrzę i mówię, ty stara Shannon, a ona takie, co ty gadasz?
I wysiadłam.
I naprawdę wyszedł Shannon.
I czekaj, ja wysiadłam z tego samochodu i biegnę do niego, mówię, hej Shannon, coś tam, co u ciebie mamy?
Kurwa, koło mojego auta patrzył się na...
I tego, on mówi, w porządku, co u mnie? I w ogóle taka podjarana, ale potem sobie powiedział, że musi iść w ogóle, że o, top secret, tak?
Że to jest secret, gdzie on idzie, tak.
No znowu nie pierdolić, to zaparkujemy i biegniemy za nim, nie? Biegniemy za nim i co potem się działo?
Oh my god!
I znalazłyśmy go.
No i znalazłyśmy, że poszli do tam gdzieś tam na miasto.
Tak, ale potem poszli dalej, więc poszliśmy za nim, żeby zobaczyć, gdzie śpią, ale się nie dowiedziałyśmy.
No i potem wracamy do auta.
I potem już się poddałam, że byłam taka szczęśliwa. Tak, wracamy do auta.
Wracamy do auta i ona mówi mi, przytul mnie. I ja tak ją prawie ją przytulam i nagle słyszę.
Bo byłam tak szczęśliwa. Nie, nie, nie. Wcześniej się położyłam na podłodze, bo byłam w takich emocjach, że się po prostu położyłam na podłodze, po prostu, że ja pierdolę, co się dzieje. I leżę na tej podłodze i wstaję potem. I ja mówię, Boże, Sona, przytul mnie, bo jestem roztrzęsiona. I ona mnie kuźwa przytula. I nagle się odwracam.
I ja tak mówię, czekaj, ja tak mówię, tak myślałam właśnie, że ktoś mówi po angielsku, nie? Ktoś mówi po angielsku, patrzę, a to idzie kurwa Jared.
Jared szedł, a my takie, hej Jared, i w ogóle, Matko Święta.
I pożyczył nam have a good night i coś tam i see you soon, see you tomorrow, see you.
Także, ja, także wygrałyśmy życie, masakrycznie. Boże. A, ciepło. Eka.
Here you are. Oh, your head is on my camera. Shit. You are still in my camera. God damn. Łatwiej jednokierunkowo, przepraszam się kurwa ciągnie przez całe morze, kurwa.
O.
Zajadę kurwa do tego, do Sztokholmu, kurwa. Starałem pierdolą, jakbym mi jebnął w auto. <laughs>
Chyba, kto ci podrzucił Shannon?
Uwaga. Kwiatek. Smakuje jak kurwa kwiat.
O, stara, ale to jest takie. A tu jakie to jest przepyszne. Shannon idzie tutaj ulicą długą. Nie, rozdwój się. I pijemy wodę Evian.
Woda Evian. Bardzo dobra. Wiesz, że jak kelnerzy mają pryszcze, to masz prawo odmówić posiłku?
Naprawdę?
No.
Jem pasztet z kaczki. Very good. Z czym?
No.
Z orzechami?
Tak.
Mhm. A gdzie to są?
Czekaj.
Wpadła.
Z orzechami nerkowca i miętą.
Mhm. Nie. Nie. Dzień dobry.
Takie pytanie, jakie są jest nocleg 1 numer?
Czy w ogóle jest możliwe?
Tak.
W dniu dzisiejszym już będzie. To będzie pokój standardowy, biznes czy coś większego?
Standardowy.
Ile mamy?
2, 2, 3. Oh, it's so hot here. Siema. Właśnie otwieram.
Albo nie.
To jest standard, stara.
Stara! Grubo! Ale światło nam nie działa, przykro mi. Może z tej strony.
Przepraszam bardzo.
Tu. Nie, są gniazdka. Sorry, nie ma światła.
Ej, a może trzeba, wiesz co?
Telewizor.
Wiesz co? Ja wiem czemu, patrz.
Lol.
Patrz. Tak jest, to samo jest w tym.
Aha.
To samo jest w tym. We Włoszech.
Stara. Ale się wyśpimy przed koncertem, stara.
Wait. <laughs> Wait.
Are you not going there?
Yeah. We should take this and now, yeah, it's working.
That's weird, but you're Shayla, right?
Yeah.
Yeah, hey, Nelly.
Oh, nice.
Just put them they close the kitchen at 11.
Hey. How are you?
Not right now.
Huh?
Okay.
Not right now.
We just say hi.
Okay.
<laughs> Bye.
I'm just a little bit shocked.
See you soon.
No, I'm just like checking it out. Like I don't know that I can
Huh?
But that being said, Yeah, that being said, I will do whatever needs to be done.
Don't know.
Or whatever I can.
Ja idę, poczekaj.
Nagrywałaś to? Tak. Naprawdę?